Mamusiu, kto to był Bonaparte? To pytanie ni stąd, ni zowąd zadał sześcioletni wówczas chłopczyk, ubierającej go rano mamie. Mama popatrzyła na niego ze zdziwieniem, skąd takie pytania. No bo ktoś śpiewa za oknem, dał nam przykład Bonaparte. Okazało się, że pod oknami wychodzącymi na ulicę Świętojańską przewalał się właśnie pochód stoczniowców idących w górę ulicy, od stoczni w stronę prezydium. Usiłowałem później, bo to ja byłem oczywiście tym chłopcem, zrekonstruować jakoś urwane obrazy i ułożyć je chronologicznie, ale wszystko pamiętam właśnie w postaci takich urywanych obrazków. Morze ludzkich głów płynące pod moim balkonem, ja stojący na krześle z nosem przylepionym do szyby, inaczej nie było widać, bo był balkon. Mama z troską wąchająca szpary w oknach, czy nie przecieka do mieszkania gaz łzawiący, helikoptery wiszące na wprost moich okien i zrzucające świece dymne w tłum, grupki ludzi po dwóch, trzech doskakujących do tych petard świec dymnych i usiłujących je jakoś zadeptać lub ugasić w jakiejś kałuży. Czy były wtedy kałuże? Jedno okno było trochę wypaczone. Mama usiłowała wcisnąć jakiś ręcznik, by je uszczelnić, ale i tak smród było czuć w całym mieszkaniu. Chmury tego gazu snuły się po całym mieście. Mama ze strachem wyprawiająca się na pocztę, by wysłać chyba jakiś telegram do rodziny. Gdzie był tato? Nie było go w domu, może na morzu? Nie pamiętam. Jej długa nieobecność, bo ją tam zastała kolejna fala demonstrantów i milicji, budynek zamknięto, zasunięto kraty. Dopiero po jakimś czasie wypuszczono zamkniętych w środku ludzi. Rząd skotów na skwerku Kościuszki, grupa chłopaków z okolicy obstąpiła je ciekawie, żołnierze rozdawali suchary, jeden dla żartu wystawił lufę Kałasznikowa przez strzelnicę. Nie byliśmy głodni, ale wojskowy suchar to było coś. Ha, stałem wtedy, byłem zbyt nieśmiały, by poprosić o sucharka, czy też im już zabrakło, nie pamiętam. To było przed, czy już po tragedii pod stocznią? Nie wiem, nie zdołałem tego potem ustalić. Na pewno nie w ten dzień, bo mama by mnie wtedy nie puściła. Wczesny ranek, noc jeszcze właściwie, odgłos serii, całych serii strzałów, gdzieś z daleka, ale doskonale słyszalnych. To było od strony stoczni. Płacz ze strachu, że będzie wojna, co starszy brat skwitował gniewnym żachnięciem.
To może tyle tego wspomnienia z grudnia 1970 roku. Jak pisał, to ukształtowało go na zawsze, ta pamięć. No pewnie każdy z nas ma jakiś taki moment, który kształtuje poglądy i polityczne, i poglądy na życie. I tutaj Tomasz Mierzwiński pisał, że ten moment, ta pamięć tych dni, kiedy władza strzelała do robotników, do stoczniowców, jakby ustawiły go na zawsze. Znaczy on już zrozumiał, że to są ludzie, z którymi nie ma co rozmawiać, którym nie ma co wierzyć. I mimo że był sześcioletnim chłopcem wtedy, to potem przez całe życie sprawiło, że trzymał ten pion polityczny.